Dobrze, moi kochani, zrobimy sobie teraz takie czytanko, pozytywny przekaz i tak ogólnie i zobaczymy, co nam tutaj wyjdzie. No dobrze. Moi kochani, tak do miesiąca, góra dwóch dostaniecie wiadomość. Dostaniecie wiadomość, to może być wiadomość, że zostaniecie rodzicami lub też zostaniecie zaproszeni na jakąś imprezę. Ale, ale też może, ale może to być też, że wy kogoś będziecie zapraszać. Tak, ale ogólnie to powiem tak, to będzie taka miła, radosna dla was wiadomość. Ale też mogą być wiadomości, no nie wiem, dostaniecie wiadomość z urzędu lub też ze sądu, bo to mi się też pokazują takie sprawy sądowe, więc, ale jeżeli chodzi o zakończenie tej sprawy, to z korzyścią dla Was wygracie tą sprawę. Co jeszcze pozytywnego dla Was, moi kochani?
Tutaj możecie mieć propozycję pracy. Dobrze płatnej, więc się nie zastanawiamy, tylko bierzemy taką ofertę. Tutaj też y, osoba może wyjść z inicjatywą do Was, że y, po prostu chce y, być z Wami, chce stworzyć z Wami związek. Więc, y, no bo to zazwyczaj panowie y, do pań, y, tym, czy się ze mną umówisz na kawę, czy w ogóle, tak? A tutaj mi się też pokazuje, że właśnie to kobietka z wami, do Was panowie wyjdzie tak z taką inicjatywą, słuchaj, podobasz mi się, chcę z tobą być. Lub też jak y, będziecie y, chcieli coś kupić, zrobić jakąś inwestycję czy coś, to też y, przebiegnie to pomyślnie, moi drodzy. Dobrze, to tyle, jeśli chodzi o to czytanko. Pa.